Cześć, witajcie kochani Pepkowicze, jestem w Pepco i atak buziek. Zobaczymy, w jakiej cenie jest ta. dwadzieścia trzy złote. O. Te są po dwadzieścia, to wiem. Ale patrzcie, malutka dołączyła buźka. I cena dwanaście złotych. No, takie słodziaki, słuchajcie, a to jest też bardzo ładne. I cena osiem złotych, bardzo ładna ta osłonka. Te kiedyś były, ja taką mam. Jestem ciekawa teraz ceny nowej, bo ja już mam ją długo bardzo. I piętnaście złotych. Te zielone też są ładne, wam powiem. Bezcenne. Mhm. No więc powiem wam, atak buziek. I kolejna buźka. Taka. O. Zobaczymy. Czekajcie, próbuję ceny. Cena dwadzieścia trzy złote. No nie, kolejna buźka. Jak ktoś nie lubi buziek, to będzie miał koszmar. piętnaście. Ja lubię, ale nie każdy lubi. Zostawcie subskrypcję oczywiście i komentarz. Ciekawa świeca. Zobaczymy cenę. dwadzieścia trzy. Nie, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć, ja wam czytam dwadzieścia trzy, bo mi się to tak rozmywa w kamerze, słuchajcie. Więc podaję wam niższą cenę o dwa złote. No. O, mamy świecę. Właśnie szukałam, gdzie tu są świece. Ta jest nowość. W serduszka. I cena piętnaście złotych. Mhm. Już mi tu coś upadło z niej. O.
Też Wam nie będę pokazywać wszystkiego, bo niektóre rzeczy Wam pokazywałam. Ale też się fajnie prezentują. dwadzieścia pięć z drewnianym wieczkiem. Te bardzo ładnie pachną. No i te są tak po dwadzieścia pięć złotych, z tego co pamiętam, ale tu mam za dwadzieścia złotych. Taką. O. Bardzo fajnie wygląda. Słuchajcie, wazonik ładny mamy też. Za dwadzieścia pięć złotych. I patrzcie, jak to jest kolorystycznie fajnie pozostawiane. Bo tu oczywiście taki kocyk. I za pięćdziesiąt. I gobelin. Jest taka do powieszenia makietka za czterdzieści w zieleni. Tutaj mamy zieloną poduszkę za czterdzieści, wiecie. Tutaj za pięćdziesiąt, ale można to kolorystycznie sobie wziąć. No i tutaj mamy super poszewki. piętnaście. Ta żółta za dwadzieścia, a te już w promocji za siedemnaście. I idziemy dalej. Bo jeszcze powiem Wam, te mi się podobają organizery. One są po piętnaście złotych. I one są takie, ala takie, słuchajcie, torebeczki. O, bardzo ładnie to wygląda. Nawet, słuchajcie, dać lawendę ususzoną i tak postawić.
Zaplanuj chwilę relaksu tylko dla siebie. W ciepłej kąpieli z ulubioną maseczką na twarzy, a nawet z lekturą w wannie.
Bardzo ładnie to wygląda.
Kompletny zestaw akcesoriów łazienkowych przygotowanych właśnie na takie okazje.
No i te ala berety piętnaście.
Aksamitna opaska lub turban do włosów kosztują zaledwie piętnaście złotych.
Fajnie, słuchajcie, wyglądają.
Bambusowa półka na wannę za sześćdziesiąt złotych pomieści nie tylko książkę, ale i pachnącą świecę, a nawet kubek z herbatą.
A większy za dwadzieścia pięć.
Wygodną kąpiel poczuciu miejsca wodoodporna poduszka do wanny za dwadzieścia złotych.
No i słuchajcie, podkładki. Patrzcie, jaki wybór jest. Mm, tych za dziesięć. Po dwa.
A może masz ochotę na masaż skóry głowy? Wykonasz go sama masażerem za jedyne piętnaście złotych.
Kolorystyka fajna. I zobaczymy, słuchajcie, ten obrus mam i ten wam polecam.
Pepco. Poczuj jakość. Pokochaj cenę.
Domieszka jest z lnu, ale przez to, że jest tylko domieszka lnu, to on się nie plami, ale widzę, że jest jeszcze biały. Teraz taki. Za trzydzieści pięć. Mamy kolejny za piętnaście. I mamy kolejny taki za pięćdziesiąt. Duży.
No i słuchajcie, te narzuty mi się podobają. Za czterdzieści, które Wam już pokazywałam, ale widzicie, kolor zielony króluje. Chociaż ten kremowy też mi się podoba. I mamy tam pufy. Te kremowe narzutki za stówę. One są bawełniane. One były w tamtym roku. Więc już mam obcykane. Te pufy fajnie też wyglądają, jak ktoś potrzebuje taką pufę. No i słuchajcie, kolejna rzecz do organizacji, taki kosz. Fajny z materiału. I cena czterdzieści złotych. No więc e, jeśli chodzi o rzeczy do organizacji, to jest e, bardzo duży wybór. No i ciekawa poduszka, od razu mi się tu rzuciła. Fajnie, słuchajcie, te narzuty są zapakowane. Bardzo mi się to podoba. To nawet w prezencie komuś dać, ładnie to wygląda. Nie trzeba się martwić już. I poduszki mamy w stylu takim też boho, ale bardzo fajne są, bo są takie ciekawe, z pomponami. O! I kolejna taka za czterdzieści, kremowa. Bardzo fajne. No i słuchajcie, taka kolorystyka kremowa, zielona. Jeżeli ten przegląd Wam się podobał, zostawcie komentarz, subskrypcję, piętnaście takie bieżniczki, podkładki. Ach, słuchajcie, muszę odłożyć. I do następnego. Cześć!